Wow, Sinato, Sinato.
FILIPBE2137, rap na nowy rok. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Trzymam kciuki. Rap na nowy rok nie obchodzi nic mnie. Robię sobie imprezę, więc mordo możesz wbijać. Ja rapuję se, ja rapuję se. Rap na nowy rok nie obchodzi nic mnie. Robię sobie imprezę, więc mordo możesz wbijać. Ja rapuję se, ja rapuję se. Ej mordo, wbija FILIPBE2137. Ja podbijam cały świat, ja podbijam całą galaktykę, mordo. To moja pierwsza piosenka, więc odpalaj flary i jaraj się. Jarasz się tak bardzo, że zaczynasz się bujać. Mówisz, wow, jakie zarąbiste. Przypominam, że to nowy rok, więc niech fajerwerki lecą w kosmos.
Hej mordo, wyszedł Fox i robię tutaj fiku miku każdemu. Yo, to jest Wigilia, kiedy prezenty się tu prosto wbijają. To jest nowy rok. Dobra, przekazuję tobie, nara, ziom, yo.
Wow, Sinato, Sinato.
Rap na nowy rok nie obchodzi nic mnie. Robię sobie imprezę, więc mordo możesz wbijać. Ja rapuję se, ja rapuję se. Rap na nowy rok nie obchodzi nic mnie. Robię sobie imprezę, więc mordo możesz wbijać. Ja rapuję se, ja rapuję se.
Yo, mordo, kręcą się tu flary, ziom. Kiedy u ciebie jest impreza, ja siedzę i tu zwijam, ziom. Kiedy ty masz imprezę, ja strzelam petardami, ziom. I strzelam jeszcze fajerwerkami, ziom. Wow, ziom, wow. Subskrybuj kanał FILIPBE2137, a ja lecę, ziom.
Mordo, nie przesłyszałeś się. Ja nagrywam piosenkę, ale nie musisz się jarać. I tak, to nie jedyna taka okazja, mówię ci, to nie jedyna taka okazja. Tylko zapamiętaj na zawsze te słowa.
Wow, Sinato, Sinato.
Rap na nowy rok nie obchodzi nic mnie. Robię sobie imprezę, więc mordo możesz wbijać. Ja rapuję se, ja rapuję se. Rap na nowy rok nie obchodzi nic mnie. Robię sobie imprezę, więc mordo możesz wbijać. Ja rapuję se, ja rapuję se. Subujcie kanał THEFULTIC. Bardzo polecam, bardzo fajne odcinki. Właśnie to jest osoba, która ze mną wystąpiła na tym live, na tym piosence. Polecam bardzo zasubować. Nara.